Hej, hej, z tej strony NoMiCat, witam was w kolejnym odcinku z Desertopolis. I to jest odcinek nagrywany tuż po tamtym odcinku, czyli lecimy po prostu dalej. No zobaczymy, jak to dalej pójdzie. W każdym bądź razie zebrałam jeszcze z tego naszego meteorytu tutaj pobliskiego właśnie nasze budding Certus Quartzy, czyli właśnie itemy odpowiadające za wzrost naszych Certus Quartzów. I teraz tak, kiedy w to wejdziemy, czyli naciśniemy G, tylko musimy być po prostu w swoim ekwipunku, mamy właśnie rozwój tych naszych buddingów. Nie wiem, co to dokładnie w przetłumaczeniu jest, no ale załóżmy, że tych naszych podstaw do wzrastania kryształów. No i teraz tak, możemy ogólnie je tworzyć, bo tak jak widzicie, jeśli wrzucimy do wody Charged Certus Quartz Crystal i Certus Quartz Block, no to powstanie nam Damage Budding Certus Quartz. No i analogicznie, jeśli wrzucimy to z Charged Certusem, to powstanie nam wyższy poziom. Problem jest w tym, że jest najwyższy poziom, czyli fla-, Flawless, który, którego nie da się stworzyć. On tylko występuje w właśnie meteorytach. Ja niestety stw-, zniszczyłam właśnie ten Flawless i wypadł mi ten Flaved, czyli ten, e, poziom niżej właśnie tego, tej podstawy. No i teraz tak, chciałam wam zaprezentować, na jakiej zasadzie to działa. Mam tutaj trochę charge'owanego Certus Quartzu, ale nie będę go w całości przerabiać. Myślę, że zrobimy sobie po jednej sztuce, a mianowicie, czyli jak wrzucimy Damage Budding i Certus, to on się zwiększy i powstanie nam tutaj Chipped, który teraz możecie zaobserwować, że zebrałam. No i jak wrzucimy tutaj Chip i Charged Certus, to powstanie nam właśnie ten, um, już wam pokazuję, Flaved Budding. No i ten Flaved Budding to jest to, co nam pozwoli wzrastać te kryształy do pewnego momentu. W sensie one, no, tylko i wyłącznie, już wam pokazuję zresztą, będą mogły wzrosnąć do Large Certus Quartz Bud, a nie Certus Quartz Cluster, który jeśli byśmy mieli ten tier, to on wyrzuca nam największą ilość właśnie tych naszych Certus Quartzów. No ale niestety nie jesteśmy aktualnie w stanie tego pozyskać. Byśmy musieli mieć chyba rzeczywiście Silk Touch, żeby to móc niszczyć tak, żeby to nie przechodziło w te niższe stadia. Zresztą wydaje mi się, że może mamy książkę na mm, Silk Touch? Dokładnie tak. Nie myliłam się, mamy książkę na Silk Touch, więc wystarczyłoby tylko, żebyśmy mieli kowadło, a kowadło to nie problem, żeby nałożyć właśnie nasz Silk Touch i poszukać takiego me- meteorytu z tym flavor, flavors? Flaveless? Nie pamiętam, jak to się nazywa. No nieważne, jakimś takim. Tutaj jeszcze zautomatyzowałam nasz charger, czyli dałam mu hopper, pod spodem hopper i skrzynkę, czyli jak wrzucam itemy do góry, to one się przerabiają i wpadają sobie od razu do skrzynki, co jest dużo prostszą opcją i dużo wygodniejszą. No i dobra, lecimy dalej z questami. Akurat teraz zakończymy bardzo szybko naszą zakładkę, bo jedyne, co musimy zrobić, to tutaj właśnie nasz Popped Chorus Fruit, czyli, e, drzewko z Endu.
No i kolejnymi naszymi etapami to jest już tylko Energy Cell i różdżka z tego Energy Cella. A jeszcze potrzebujemy szkło, a wydaje mi się, że właśnie nie mam tego szkła, więc wezmę sobie pół staka sandu, prześpię się, przepalę go i zaraz do was wracam. Ach, jeszcze jest jedna kwestia, o której bardzo chciałam wspomnieć, a mianowicie biłam się z myślami, czy stworzyć system z Applya, czy może stworzyć system z Refined. No i teraz posłuchajcie mnie uważnie. Problem jest w tym, że tworzenie systemu z Refined jest dużo tańsze, ale z drugiej strony Refineda używamy na przykład właśnie w Seaopolisie, który zresztą niedługo już będzie się kończył. No a Applya nie używaliśmy już bardzo dawno temu. Jest to droższa opcja i bardziej skomplikowana, no bo trzeba tworzyć te molecular assemblery, które będą odpowiadały za craftingi. Trzeba y, tworzyć właśnie tutaj kable, który, które mają różne różną przelotowość portów, w sensie wiecie, o co chodzi, że ilość przyjmowanych maszyn na jeden kabel, więc to jest dosyć problematyczne, ale tak szczerze, no nie wiem. Mi się wydaje, że fajniej by było jednak skorzystać z tej tańszej opcji, skoro mamy taką pod ręką. Z drugiej strony biję się z myślami, czy rzeczywiście nie wybrać Applya. Więc to zostawię wam, ja nie będę tego na razie zaczynać. Najwyżej sobie zrobimy kolejny odcinek właśnie tylko i wyłącznie po to, żebyście zadecydowali, czy właśnie robimy Refineda, czy Applya. A póki co ja sobie porobię właśnie nasze ostatnie questy. Proszę bardzo, tutaj została nam ostatnia różdżka, tylko nie wiedziałam, w jakiej ułożeniu i proszę bardzo, mamy ją. Problem jest w tym, że ona chyba musi być ładowana. I teraz tak, absolutnie nie wiem. Aha, dobra, ona może być ładowana tutaj, prawda? Tylko byśmy musieli um, ten hopper o, go się pozbyć niestety. I teraz ona by mogła być ładowana? Tak, ona teraz jest ładowana, więc niech ona się troszeczkę naładuje, dosłownie troszeczkę, nie potrzebuję aż tak bardzo, żeby ona była naładowana. Czy za mną jest Edzio? Oczywiście, że za mną jest Edzio. Dlaczego mnie to nie dziwi? Z drugiej strony nie mam gdzie się tutaj schować, żeby on mnie nie uderzył. A może zróbmy sobie tak, wezmę sobie trochę kobla, zabuduję tutaj, żeby się nie wkradł Edzio. I chodźmy z nim powalczyć, bo tak szczerze nie na rękę mi, żeby tutaj był Edzio. Chodź tutaj. Chodź tu, masz Karo. Dobra, zniszczone Edzio, więc możemy e, zniszczyć również sobie kola, którego tutaj postawiliśmy. Wydropił mi z Edzia piasek, ale to, no cóż, mało potrzebny item mi aktualnie. Mogę wrzucić jeszcze mini coal tutaj, żeby on się przerabiał. Coal, który mamy, mogę wrzucić tutaj, żeby to się nadal przerabiało na energię.
No i dobra, wyciągnijmy sobie naszą różdżkę, nie wiem, na ile ona jest naładowana, na czternaście tysięcy, nie wiem, ile będę potrzebowała, bo teraz tak, żeby dalej pójść z questami, tak jak widzicie, ten chapter mamy już zaliczony, chyba tak, dokładnie tak. Nie widziałam informacji odnośnie tego, że zakończyliśmy chapter, ale fakty są takie, że go skończyliśmy, więc no cóż. Trzeba to jakoś przeżyć. W każdym bądź razie mm, tutaj mamy do stworzenia Compressed Iron Ingoty i teraz tak, potrzebujemy tysiąc sześćset na przerobienie właśnie bloku Irona na trzy sztabki skompresowanego Iron Ingotu. Nie pozostaje nam nic innego jak stworzenie trochę tych bloków. Zrobię ich może osiem, żeby to była taka parzysta liczba. Proszę bardzo. No i będziemy potrzebowali sporo, sporo energii, żeby to przerobić. I tak jak widzicie, klikając shiftem możemy wyprodukować Compressed Iron Ingoty. Mam jeszcze na jedno przeklikanie, ale nie potrzebuję już go, bo aktualnie mamy wszystko, co chcieliśmy. No i teraz możemy zacząć działać dalej. Tutaj jak widzicie jest dalsza część, czyli stworzenie Reinforced Stone'a. Reinforced Stone, tak jak widzę, może być produkowany w ogóle, więc to będzie bardzo fajna opcja, żeby podpiąć pod kolejny nasz resource generator. To będzie do czegoś potrzebne. Do czego konkretnie, to pewnie zaraz się dowiemy, ale do robienia głównie tych maszyn. Więc skoro możemy zaoszczędzić sobie troszeczkę surowców, to czemu by nie skorzystać? I widzę, że tutaj mamy Energy Photovoltaic Module, czyli um, nasze fotowoltaiczne płyty, które będą nam pewnie dawać energię. I to jest bardzo dobre rozwiązanie. Powiem wam, że nie spodziewałam się, ale tak jak widzicie, daje to czterdzieści R F per tick, gdzie taki nasz przeciętny generator, nie wiem, czy w sumie to było opisane, ale wydaje mi się, że tak. Ten nasz generator, nie, nie jest opisane, ale wydaje mi się, że daje dużo mniej. Taki jeden węgiel to... Zresztą widzicie, jak powoli to działa. Byśmy musieli zrobić jakiś bank energii, to przede wszystkim. Dobra, obmyśliłam sobie dalszy plan działania, jaki bym chciała, żebyśmy teraz sobie zrobili. I teraz tak, w pierwszej kolejności będziemy robić trzy baterie energetyczne. No i to raczej zużyje nam sporo surowców, potrzebujemy też sporo redstone'a, dlatego ja sobie wrzucę nasz tutaj Crystallized Merlin Chunk do przerobienia w tym oto właśnie tutaj naszym strainerze i z tego co widzimy skończyła się tutaj siatka, więc trzeba by było ją uzupełnić. Damy sobie ironową, oczywiście niech ona się tam tworzy, po prostu niech to się tworzy. Proszę bardzo, to się już będzie przerabiać tutaj na redstone, którego właśnie będziemy potrzebowali. Tutaj mamy już wyhodowane Smalcertus Quartz Bat, cokolwiek to jest.
No ale nieważne, pewnie jakiś element czy coś w tym stylu. No i dobra, stwórzmy sobie naszą pierwszą baterię. To będzie w sumie najważniejsze, bo od tej baterii będzie wszystko się tutaj działo więcej. Ze względu na to, że postawimy sobie ją na dworze i na dworze zrobimy sobie takie małe laboratorium, coś jako, jako taka altanka. Mam wrażenie, że to będzie dobre stwierdzenie. Myślę, że to powstanie gdzieś tutaj, w tej właśnie okolicy. Będziemy mieli tą naszą baterię, do której będzie szła energia po pierwsze z właśnie tych fotowoltaicznych płyt i po drugie z naszego piecyka. Potem z tej energy cellki za pomocą energetycznych kabli będzie szła ta energia dalej. Myślę, że to jest całkiem spoko rozwiązanie, bo na ten moment no lepszego chyba już nie znajdę. Wydaje mi się, że zasilanie ym, takiej celki będzie dużo bardziej, bardziej efektywne. No bo będziemy mieli tej energii trochę zmagazynowanej i tak jak widzicie, tutaj już się ona magazynuje. No i pytanie, czy te kable to w ogóle są kable, które zadziałają do naszej celki, bo tego absolutnie nie wiem. Mamy tutaj wręcza, więc mogę wyciągnąć tą energię, ale nie mam podpiętej aktualnie maszyny, więc podepnijmy jakąkolwiek. Czy te maszyny w ogóle działają z tymi kablami? Tak, działają, więc wszystko jest idealnie. Tutaj byśmy mogli podpinać resztę maszyn, a tutaj oczywiście tę Energy Battery będziemy jeszcze zasilać naszym solarkiem, tylko najpierw musimy go wykraftować. Czy możesz się przesunąć, wieśniaku? Dziękuję bardzo. To oczywiście też zaraz przeniosę, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze w tym momencie to jest zrobienie naszego automatycznego squeezera, bo on będzie mi całkiem potrzebny, więc bierze, biorę sobie redstone, który już y, po części wyhodowałam. Wyhodowałam to może źle, złe określenie. Najlepszym chyba jest po prostu pozyskałam. Stwórzmy kolejne dwie baterie i stwórzmy nasz squeezer. Aha! Nie stworzymy naszego squeezera. Zapomniałam, że do niego potrzebny jest nam diament i obsydian, więc jedyną aktualną opcją jest wykorzystywanie tego squeezera tylko i wyłącznie ręcznie. O, powiem wam, że jest smutna sytuacja, bo już byłam przekonana, dosłownie przekonana, że to się uda, a tutaj proszę bardzo, jak nie ma jakichś problemów po drodze, no to, no to po prostu ciężko, ciężko. W każdym bądź razie, jeszcze a propos, tylko absolutnie nie wiem, gdzie mam tą maszynę, przepraszam za latanie tak szybko myszką po ekranie, ale absolutnie nie wiem, gdzie mam jedną maszynę, która tworzyła nam surowce. Czy ona jest tutaj na górze? Tak, jest na górze, bo ten ekstra Ekstraktinator też można zautomatyzować. Oczywiście możemy to zrobić chyba kablami, ale to... Um, ale to bardzo leży pod znakiem zapytania, bo tak szczerze nie wiem, czy się da, ale na pewno możemy to zautomatyzować hopperami. Więc y, spróbujmy na razie kablami, jeśli to nie zadziała, to wtedy zrobimy to hopperami. Ta maszyna nie potrzebuje żadnej absolutnie naszej energii, więc jedyne co, to trzeba ją tutaj gdzieś postawić. Um, potrzebujemy zaopatrzyć ją w dwa chesty, dać wyciąganie i... No właśnie, dać wejście i wyciąganie, ale chyba ta maszyna nie zadziała właśnie z kablami. No dobra, skoro ona nie zadziała z kablami, to weźmy ją na zewnątrz i zniszczył mi się przy okazji kilof. Czy ja mam kilof w moim plecaku? Nie mam, więc trzeba będzie go stworzyć. A, właśnie, bo mogliście zaobserwować, że mam taki niebieski kilof, a mianowicie kilof z lapisu i jest on na ten moment najtańszym kilofem, jaki możemy pozyskać, dlatego właśnie go używam. No i dobra, potrzebuję w takim razie dziesięć irona, żeby stworzyć jeszcze dwie skrzynki i do tych dwóch skrzynek um, tutaj hoppery. Proszę bardzo. W tym momencie możemy już to wynieść sobie na przykład na zewnątrz. Już skoro wszystkie maszyny są mniej więcej tutaj, to tą również tutaj postawię. Ona nie musi być jakoś na razie blisko energii, bo ona tej energii, tak jak już wcześniej powiedziałam, nie potrzebuje, więc jedyne co, to potrzebuję mieć tutaj jakieś takie ułożenie. Nawet, nawet nie musimy w sumie dawać tutaj kolejnej skrzynki i to, jak widzicie, będzie się tutaj przerabiać, produkować nam surowce. No i to jest dosyć fajne rozwiązanie, nie będziemy musieli się tutaj tym wszystkim martwić. Co dalej? Co dalej? Co dalej? Co dalej? Um, kolejnym, kolejną rzeczą, którą bym chciała zrobić, to jest właśnie tworzenie tego ref-, Reinforced Stone'a za pomocą generatorów. I oczywiście ten generator też sobie przypiszę tutaj, bo będę potrzebowała chyba Stone'a osiem, bo do zrobienia takiej jednej sztuki potrzebujemy właśnie osiem Stone'a. Chyba osiem sztuk, tak? Tak, osiem sztuk. I potrzebuję jeszcze lawę i wodę i kobla do stworzenia generatora. Na szczęście mam jedną lawę ze sobą, więc stwórzmy ten generator. Mamy również to, więc to nie będzie problem. Jedyny problem jeszcze to będzie zaopatrzenie tego w drawer.
Którego, tak jak myślałam, nie mam. Stwórzmy skrzynkę. I mamy drawer. Proszę bardzo, to są cztery itemki potrzebne mi właśnie do zrobienia takiego generatora. Na razie... Na razie postawmy go sobie może tutaj. To wszystko będzie jeszcze zmieniać swoje miejsca, więc nie musicie się martwić. To jest takie tymczasowe po prostu. I tak jak widzicie, wykonuje już się nasz Reinforced Stone, czyli a, będzie to... No, się samo tutaj craftowało. O, a tutaj mogą rosnąć te, te na bokach. Te, o tym nie wiedziałam akurat, więc najlepiej takie klocki dawać co d-, co dwa, czyli tutaj dwa przerwy i tutaj kolejny klocek, ale w tym przypadku już nie chcę ich ruszać, żeby ich po prostu nie poniszczyć, więc niech one sobie tam będą tak, e, jak już są ustawione. To możemy oddać, te procesory na razie możemy oddać, to też możemy oddać, to też i skrzynkę, bo te itemy na razie potrzebne nam nie będą, piasek również, noc się powoli zbliża. I co teraz? Coal. Chciałabym węgla troszkę. Już wam mówię konkretnie dlaczego. Jak weźmiemy sobie węgiel stąd, dwadzieścia cztery załóżmy, będziemy go potrzebowali przerobić aktualnie na powder. No i właśnie w tym jest problem, że chciałam to zrobić automatycznie, ale automatycznie to nie wyjdzie, bo potrzebujemy na razie poskakać sobie po tej maszynie, pozyskujemy właśnie ten nasz powder, no i jeszcze raz będziemy musieli na niej skakać. I tak w sumie, e, bardzo, bardzo dużo razy, ze względu na to, że żeby zrobić to, potrzebujemy właśnie ten powder. Do tego potrzebujemy właśnie te trzy photovoltaic plate'y, czyli potrzebujemy trzy tego powdera. No i, e, tutaj w sumie potrzebujemy już itemy, które mamy w zasięgu ręki, więc, e, to w sumie tyle. Jeszcze jeden raz poskaczemy i powinno być ok. Czyli co tam potrzebowałam? Lapis i coś jeszcze. Iron albo... Y, chyba iron. Iron albo redstone chciałam powiedzieć, ale wydaje mi się, że iron w tym przypadku. Albo ten. Dobra, ten. No to mamy to. Potrzebujemy teraz to przepalić na nasze plate'y. Więc niech to się zrobi. Powiem wam w ogóle, że to jest modyfikacja, bo to jest Pneumatic Craft, ale to jest modyfikacja, z którą ja dawno nie miałam styczności i ona bardzo się tutaj zmieniła. Tak jak widzicie, mamy jakieś rafinerie, mamy jakieś kontrolery, outputy, kompresory. Tutaj mamy chyba wszystko do stworzenia tego naszego, jak to nazwać? Pressure chambera, dokładnie tak.
Czyli maszyny pod ciśnieniem, która będzie nam te itemki zmieniać. No ale powiem wam ciekawie, jakby dawno nie używałam tej modyfikacji. Nie jest to modyfikacja, za którą za bardzo przepadałam, ze względu y, raczej na to, że ciężko z tym ciśnieniem było działać. No ale cóż, dobra, na razie nie mogę spać, więc pójdźmy sobie zamontować chociaż naszą tutaj właśnie fotowoltaiczną celkę, która będzie dodawać nam tutaj energii do naszego banku. No i czas się przespać i zobaczyć, jak w sumie szybko to będzie działać. Nie wiem, czy będzie to bardziej wydajne od węgla. No na pewno będzie to zasilanie, które, no wiecie, niczego od nas nie wymaga, tylko tak naprawdę słońca, czyli przespania się w łóżku i to w sumie tyle. No to jest bardzo wygodne. I tak jak widzicie, dosyć szybko to leci, więc mam wrażenie, że ta selka jeszcze na pewno w większej ilości da sobie radę. No i mamy tą część zakładki zrobioną. Tak naprawdę pozostaje nam stworzenie właśnie naszego pressure chambera i tutaj kolejnych jakichś rzeczy, o których absolutnie nie mam pojęcia. No i powoli będziemy wkraczać w erę diamentów. Tutaj potrzebujemy pozyskać the grains i the grains pozyskujemy w Sagmillu. Choć w sumie chyba możemy jakoś inaczej. Czekajcie chwilę. Powiem wam, że jest inny sposób pozyskania tego grainsu i w sumie wychodzi na to, żebyśmy mogli to już zrobić, tylko potrzebujemy oczywiście poskakać sobie na naszym squeezerze. W międzyczasie, kiedy ja tutaj skaczę, przypominam wam o tym, żebyście zostawiali dużo łapeczek w górę i komentarzy pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osóbkami, to nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Pamiętajcie, że to bardzo mnie wspiera, no i dążymy do tysiąca subskrybentów plus chyba czterdziestu tysięcy godzin oglądalności, więc jeśli byście oglądali moje odcinki od początku do końca, byłoby mi z tego powodu bardzo miło, a jeśli dotarliście już do tego momentu, to możecie napisać albo dać emotikonkę. O, może dajcie emotikonkę piasku? Nie wiem, czy nawet taka emotikonka jest, ale jeśli nie emotikonkę piasku, to dajcie emotikonkę listka. Listek na pewno gdzieś się znajdzie. No i dobra, wyskakaliśmy osiem gravelu i teraz tak, żeby ten gravel tutaj przerobić na flint, będziemy potrzebowali naszą deskę i łopatę. I teraz tak, wezmę sobie to do drugiej ręki i teraz możemy sobie to przeklikiwać. Tutaj y, dziesięć procent jest na to, że właśnie wypadnie mi flint. I jak widzicie, właśnie ten flint wypadł. Mamy już dwa flinta. Zróbmy sobie, o właśnie, cztery flinta. Dobra, mamy cztery flinta. Potrzebuję teraz cobblestone, który będzie w mojej właśnie drugiej ręce. I flint, który, nie, inaczej. Y, flint w tej, a cobblestone w mainowej. I potrzebuję grindstone. Grindstone mam chyba w tym budynku, więc podejdźmy do niego. Dokładnie tak. I musimy klikać albo włożyć w niego to.
Czekajcie, jakoś tak pokazywało, że... Um, czekajcie, zaraz wam pokażę tą instrukcję, tylko przełożę sobie to do ręki. A mianowicie tutaj... Nie tutaj, tutaj, kiedy wyklikniemy w to, to mamy tak, mamy trzymać flint w naszej drugiej ręce i e, deep slate albo, aha, dobra, deep slate, potrzebujemy deep slate jednak, a nie cobblestone, więc wróćmy do naszej jaskini i weźmy sobie pół staka deep slate'u, a nie cobblestone'a w tym przypadku. Tutaj chyba nie mam żadnego deep slate'u, nie, nie wydaje mi się, ale na pewno tutaj mamy. Dobra, biorę sobie stack. Mamy osiem flintu i deep slate'a i potrzebujemy właśnie wyklikać na nasz grindstone tymi oto rzeczami i w tym momencie, kiedy będziemy tak klikać, to powinien nam się tworzyć... O właśnie, grain! I mamy to! Patrzcie na to! Flint się zużywa, ale mamy Grains of Infinity, więc możemy sobie zacząć już naszą zakładkę tak naprawdę z Ender kropka I O i pozyskiwaniem diamentów, ale jeszcze zanim to, to potrzebujemy niestety mm, zrobić S A G Mill, czyli co dalej? Tutaj diamenty, a tutaj potrzebujemy zająć się pressure chamberem, więc y, to będziemy robić w następnym odcinku. Ja tutaj już z wami będę się żegnać, bo mamy wystarczająco czasu antenowego. Przełożę sobie to do drugiej rączki. No i cóż, dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!